Cześć, siemanko, jestem Kaikaki, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Brawl Stars. Yy, przepraszam was za to, że w poniedziałek nie było odcinku, ale mm, nie mogłem jak nagrać i dlatego zrobiłem w sobotę. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. No dobra. Kurde, ten kijek mnie wkurza. I on mnie zaraz... Kurde, no idź do przodu. Dobra. Aha, okej. Oha! Dobra, uciekłem. No i jaju. Mm. No dobra. Pierwsza rundka, no. Coś nie pykło. Ale dobra. <clears throat> Dobra. I druga giera. O, dwie skrzynki. Fajno. Fajno, fajno. Hmm. Kurde, nie, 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 byczku, nie tymujemy się. Mam go na trzy strzały. Dwa razy dobry, jeden słaby. Dobra. Oho, Nani. Ja pierdzieło. No, niezła kurde armatka to była. Aha, Barley. Kurde. O, Japony. O nie. No nie! Ja. No nie wierzę. Ale dobra, piąte miejsce. Plusik jest. Więc spoczko. Hmm. Dobra. Mm. Dobra, lecimy. Pierwsza skrzynecka. Aha. Mortis umarł.
Chodź, chodź, chodź. Jak on nie dostał? Co? E, e. Jak ja... Co? Nie no, Gale jest za dobry. Hmm. To może Karla. O. No już myślałem, że nie będzie się ruszał. Dobra. Aha. To nieźle dostałem. No co jest? Ojej! osiemdziesiąt jeden. Dobra, teraz spierdzielam. O kurde, jakieś uniki dzikie robię. Jednym dostałem, ale dobra. Okej, tam Nita w krzaczkach. Mhm. Tutaj Tik sobie wziął Power Cubesa. Kurde, nie wiem, co mam zrobić teraz. Pięć osób jeszcze. No na pewno pójść do tych krzaczków. Idę. Aha, dobra. O kurde. Mm. Mhm, mhm. Dobra, i lecę. La, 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 la. Dobra. No. Ej, no. Fajnie, nie mogłem się ruszyć znowu. Ja. Dobra, plus sześć. Fajno, fajno. Dobra, może chodźmy teraz na napad. Jaka mapa? Taka mapa. Um, hmm. Kogo wziąć tutaj? Chyba Jessie biorę. Okej. Dobra, Rico, ten. Okej, dobra. Um.
Dobra, jakoś się tam obiłem. Mam trzysta H P. Co? Aha. No to nieźle. Dobra, ja tu ulta. Ja ci. Dobra. Mhm. Dobra. Pyk. Pyk. Nie, jeszcze bardziej go zwolniłem. To nie. A, dostałem. No kurde. Ojejaj. Nice! jeden procent, ja. Dobra, nieźle. Uuu. Lecimy teraz na nagrodę. Jaka mapa? Taka mapa. Tutaj może będzie dobry. Kto tu może być dobry? Mm. El Primo. Dobra. Mm, okej. Okay. Tutaj Barley, tutaj El Primo. Kto tam jeszcze był? Shelly. No kurde. Ona ma ulta. To niedobrze. No, kurde. Misiek! Ha! El Primo! Dobra, jeden leży. Jest dobrze. Wygrywamy o cztery. Przegrywamy o jeden. Wygrywamy. Nie trafiłem! No tak. O dobra, zabiłem ja. Okej. Okay. Jak mam? E, słaba emotka.
Ten Barley mnie tak kurde wkurza. Naprawdę. No nie! Ale trzysta było, więc zabity. Chodź tu, El Primo. Dobra. <clears throat> Ja idę z tym misiem. Misiu jest fajny. Okej. O kurde. No i dobra, wygrywamy. O! Odejdź, Nita! Dobrze jest, wygraliśmy. Najsik. Hmm. Zagrałbym w sumie jeszcze jedną. Okej. I kogo mamy? M z Shelly. No spoczko. Okej, zbieramy jeden. Aha, ale dostaję. O, nieźle. No co jest? Ty, no ta Piper to ma naprawdę jakiegoś aima. Aim Boga. Aha. No to nieźle, wieżyczka mnie zabiła. Ale kurde. Ciężko teraz. Ja. No to niezły. No ta Piper jest jakaś, nie wiem. Trafia mnie, jak jestem cały czas w krzaczku. Jakim cudem? No. I mnie zaraz trafi. No, jak ta wieżyczka mnie zauważyła, jak ja... Mm. No. Ja... Nie no, kurde. Bez szans. Jak tu podejść niby mamy? No, Piper, kurde, profesjonalnie to zrobiłaś. No ja pierdzielę. Ta Piper to jest naprawdę jakaś, kurde, odpalona. No i ja... No kurde! Jak ja tak dostaję? Co jest gra? Aha, ja... No. I dostałem z Piper. Oho, szesnaście mamy.
No to nieźle. Zadyma. Jaka mapa? Może być i El Primo. Hmm. Okej. Leon widzę, że już się sklonował. Dobra, dawaj. Okej. Okay. Dobra, kampimy, kampimy. A. No. Czemu wy jej nie zabili? Czemu nie strzelaliście? Co jest? Weź Brokiem tam zniszcz. No i bardzo fajnie. A, zapędzi... Jodo! Jak mnie porobił! Jeju, czemu? Co jest grane? Co to miało być? Czemu chłop samobója? Ale chłop sam... Jeju, no to bez sensu. Nie, to była bez sensu rozgrywka, jak chłop... Ta jeszcze chcą... Mm, nie. Aj, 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 aj. Biorę pana zadymę, a co mi? Hmm. Okej. Surge, Pam i Max. Kurde bele. Up! No nie! Akurat go zabiłem. Ile ten Surge bije? No i wbijaj. Naj, siwo! Obra. Jak się już rozchodzą, żeby nie dostać. He. O! Wow.
Najsiwo! Najsiwo! Dobrze idzie, dobrze. Wow, wow, wow. Dobra. tysiąc pięćset bije, no nieźle. <clears throat> Dobra. Ty no. Dobra, wywaliłem trochę piłkę przynajmniej, żeby nie była na połowie naszej. Bardziej tak na równi. Ale kurde, chyba przegramy, coś mi się wydaje. No, dobra. Co? Ty no. Ból złapał tą piłkę. Centralnie w nią wszedł. No nieźle. Dobra, ja już będę kończył. Pamiętajcie, żeby subskrybować, komentować i łapkować. Cześć!